Czołem, kluchę z rosołem. Dzisiaj będzie akcja dosyć ciekawa i nieciekawa. Dobra, będziemy dzisiaj orać, ale też właśnie zmieniam ten oleje, filtry i tak dalej. Więc idę to zaniosę. O, mój mały siedzi w ciągniku. Pługi muszę są. Co, młody? Nie otwieraj szybek, Antoś. Nie, nie wduś mocno, synu, ten, bo łamie się. Synu, co ty robisz? Antosiek, zostaw to, dobra? Okej? Dobra. Korek spustowy. Tylko jeszcze podkładkę zmienię. Kupiłem takie z gumeczką. Nie będę miał. To za dobrze. Ten na styk. O ten. Co jest grane? Kurde, jak nie będę miał, to będę musiał dać starą. No i tak trzeba będzie zrobić. Nie przygotowałem się zbytnio, ale to nic, trudno. Dobra, trudno się mówi. Starą zamontujemy. Jak będzie ciekło, to się coś zrobi wtedy. Mamy 5 hektarów do zaorania, więc ciekawie będzie. Dobra. Git. To mamy. To mamy, to mamy.
Filtr oczywiście dolna cona. Nie uważam, żeby...
Co masz, tato?
Filtr oleju, synku.
Czemu?
Tato musi...
Tato, co tato?
No.
Herbatę?
Możesz.
Tato mi kotę.
Co? Folię możesz? Możesz, synku.
Tato, tutaj.
Zaraz coś czuję. Trzymaj to, Antek. Pomóż tacie. Trzymasz? To trzymaj. Trochę tato naleję oleju. Dobra. Czekaj, trzymaj, trzymaj, synu. Trzymaj. Trzymaj.
Trzymam. Trzymam. Tato miał ośleme loki.
No.
No.
Dobra. Dobra.
Tutaj, jestem tutaj. Op.
Tu jesteś? To dobrze, synku. Czekaj, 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 czekaj.
Tykam, tyk. Tatemu, tato.
Dobra.
Wow, B, fuj.
Jedź. Jakie B, fuj, ty fu.
Ten, B, o ten. O to B, fuj. Ten fuj, B.
Dobra. Dobra. Git. Teraz spiszę, która to godzina. Oj, godzina, mu to godzinę. I ten, i zobaczymy.
O, tutaj mamy.
Dobra, idę wlewam i później się widzimy przy dłutach. 9 6 7 6 9. Aha. 6 7 6 9 M T A silnik 10 W 40. Druga wymiana już. Zrobiłem ile? 159. Dobra. Dobra, bierzemy się za dłuta teraz. Dłuta mam waryńskiego, więc zmieniamy. Wymienione, tam musiałem śrubę odcinać aż. O.
Ładnie zużyte. Pięknie. No, znajomemu wyślę, jak to wygląda. I muszę jeszcze później trochę ciągnąć, bo za mocno skręcone i będziemy jechać powoli orać. Już na polu z Antosiem, tak? Co będziemy Antek robić?
Wodę.
A co pole?
Lola.
Orać, tak, bardzo ładnie. No muszę orać, bo no zielono jest mocno, no a agregat by sobie ten nie dałby rady wymieszać i słomy i wszystkiego. Więc stawiam dzisiaj na orkę. To 5 hektarów jest, więc powiem wam, że będzie co robić. Bój. Cały?
Ale
No. Będzie co robić. Ja zaraz sobie na geoportalu wyznaczę środek. Mniej więcej, bo będziemy na skład orać. Orać, ja to mówię do środka, bo na zewnątrz raczej mi się nie chce. No i tu będę miał najgorzej. No obrotowe by się przydały, jakby nic nie patrzeć, to by obrotowe by się przydały. Dobra, ja to wyznaczam środek i zaraz się widzimy. No i orzemy. No nie wygląda to zbyt pięknie. Jedynie co się ładnie rozsypuje. Druga sprawa. Lepi się strasznie do odkładnic. Już kilka razy czyściłem. Po prostu trzeba to chyba przeczekać. No. A to co? Trzeba poczekać. Niech to się może samo oczyści. Jeszcze zaraz wyjdę i ten. Dam trochę jeszcze bardziej pływające. No ma co robić, nie mówię, że nie. Jednak trochę mało koni, brak półbiegu, bo okazało się, że nie ma on półbiegu w ogóle. Więc tak to powiem wam. No może dobra, idę jeszcze raz wyczyszczę, tak? Antoś poczeka na tatę. I powiem wam szczerze, chyba za dużo oleju trochę wlałem, <laughs> ale to nic. Jest jak jest. To i tak dzisiaj nie będę siana, ani jutro, bo gnój. Ale powiem wam, że dobrze, że o, widzicie, czyste odkładnie, a niby się kurde, taka ziemia ta.
No. Przylepi się do tego. Tutaj co? Tu już prawie czyste. Dobra. Dobra. Idę po telefon. No to pięknie idzie, pięknie się odkłada. Mówię, no głęboko nie orze. Ty myślę takie 15 do 20 może jest. Nie chcę głęboko orać, bo nie po prostu. Wapno rozrzucone, myślę, że się ładnie już tam na piachu rozpuściło po opadach. Mógłbym jeszcze zanurzyć, albo nie, nie będę zanurzał. Pierwsze skiby. Myślę, że i tak jest dobrze. Na piąteczce. Myślałem, że się gorzej będzie lepiło, ale się nie lepi. Dobra, położę trochę i się odezwę do was. Się teraz, bo przycinałem gałęzie tutaj od miedzy, bo już mi tak weszły, że po prostu szkoda mówić. No trochę się pomęczyłem, bo dobre pół godziny mi to zajęło. Patrzę, jak olej stan oleju. On przechylony jest, więc dobra. No minimum w połowie, ponad powyżej minimum jest. Dobra, jedziemy orać. O, ale się zmęczyłem, kurwa. Brak kondycji, panowie. Uff. 13 godzina, ja co? 1,5 hektara. Dobra. Pićko i ciśniemy z robotą. Dobra, tu A. Kurwa, kolce o takie niektóre gdzie niegdzie. Podrapałem się. Dobra, za mocno bity pierwszy pług. Pierwszy pług, mówię, pierwsza skiba. No tego nie będę orał, bo to bez sensu. No trochę takie krzywózki wyszły, ale to nic. Och, Boże, cały się zalałem potem. Powiem wam, najgorsze te krzaki przy polach. Jak się nie dopilnuje, to tak pal go licho. No, dobra. Widzimy się gdzieś tam, będę jeszcze orał dalej. A tutaj będę kółeczka robił, bo co? No bo po prostu mam tu mały kawałek, a bez sensu mi jeździć to i z powrotem. Przyjadę tędy, czy się... Oj. No nie będę to robił środka, bo to bez sensu środek robić teraz. Bym chciał jednak to w jedną stronę orać. Myślałem, że... O, mamy wodę! Woda nam się tu pokazała. Tam bym się wpakował, ale już było problem tam, więc odpuszczam i bo kończę ten kawałek wreszcie, bo normalnie te krzaki mnie mocno spowolniły. Bo właśnie taka ostatnia skiba. Zapomniałem znowu powiedzieć Karolowi, żeby dał mi krój, bo bez kroju to to wszystko... No dobra, teraz to może okej, ale tu się ciągnie.
Jeszcze nie wiem, ale zaraz.
Ale
No wszyscy stoją, to i ja myślę sobie stanę. Tylko ja wam powiem, za czym stoi ta kolejka. Chodzi o to, że kto trafi w otwór w O, najlepiej ten na dole, jeżeli chodzi o dorosłego, dostaje misia. Dostaje się no się dostaje w każdym razie.
Ale powiem wam, że bardzo ładnie. Oj, zaleje chyba.
Wystarczy po prostu trafić, trochę zręcznościowo. Ty będziesz próbował? No i bardzo dobrze.
Bardzo ładnie ciągnik sobie tam poradził.
Trzy piłeczki, trzy rzuty. Dobrego, piękne słoneczko do tego.
Szczerze mówiąc, to takie pierwsze testy w pługach jego.
Nawet łapałem. Wiem, jaki ty pomysł do podawania piłek, wiesz. Ja mam takie związki z tenisem.
Fachowiec, nie ma co.
Dużo słomy, dużo słomy.
Spoglądam na naszą rozpiskę. Już za chwilę połączymy się z Darkiem Sikorą, który opowie nam o przeżyciach na APS-u SGN.
Ale myślę, że tylko brony tu pójdą. Nie będę brał, nic innego nie będę robił.
Czyli już do góry nogami z tego, co kojarzę.
Bronki, bo to nawet grudy nie ma najmniejszej.
Aczkolwiek, właśnie, ja ciągle chcę o tym powiedzieć, ja ciągle Krzysiek zapominam, bo ja byłem na tej Zadrze z naszym słuchaczem.
Fajnie by był jakiś agregacik, ale ten, co ja mam i teścio, no to on się będzie pchał.
Ja rozmawiałem z tobą nawet o tym, ale słuchaj, chcę ci tylko powiedzieć o jednej rzeczy, której nie było na antenie. Tak. Jedna ze słuchaczek rozdzieliła się z mężem, porwał mężczyzna tego później w naszej ekipie, poszła na to i całowała ziemię. Znikła natychmiast, nie wiadomo gdzie jest.
Dopiero.
Pardon?
Dobra, koniec.
Teraz uwaga, kolejna atrakcja.
Tu tam się nawet nie pcham, bo mówię, nie ma kroju.
Zapraszam oczywiście do
To o, co ja to narobiłem.
Fajnie, 140 na godzinę. Wow.
I to więc tego się ubiera.
Tutaj teraz będę musiał przód, tył, przód, tył.
No i proszę Państwa, przypominamy, że Stargardu jest przed nami, próbujemy zebrać 1000 lajków, które pod zdjęciem, które prezentuje Nasta Astek to jest taka atrakcja, na którą wybierzemy się właśnie, jeżeli 1000 lajków zostanie zebranych.
Bo zaraz ten na ten mały wskakuje. Więc też
Zapraszam będziemy wszyscy piwo, będziemy
Włącznie drzeć się, proszę. A jak nie będzie 1000, to po prostu Pawełek bez zabezpieczenia.
będzie ciężko.
Geniusz, no geniusz po prostu. Za to wypłata.
Teraz jakiegoś TikToka trzeba też nagrać. Ale to tylko z taką informacją, że orzemy. A ile tutaj jest? 1,5 hektara? Hektar? Może to nie. A zobaczcie, ile przede mną jeszcze. Już nam się zapchało. Ej, to. I dlatego czasami jest tak brzydko wygląda to wszystko. Bo miałem plan, żeby to 1 na 1 skład orać, ale teraz tak myślę. Pojadę tam, później będę musiał jakąś slalomę robić. Sam nie wiem, co to robić.
Celowo i tak mi wyjdą i tak. Ale to jeden skład by był, o nie, 25. Już skończę to i obskrabię i myślę, że nie będziemy skrabać. No i biję się z myślami. Jakby to zrobić. No mam nadzieję, że będzie to prosto. Na razie idzie jakoś to prosto. Zobaczymy jak dalej. A ryzykuję, dzielę to na pół. Jak się uda to zaorać. Znaczy no, uda się na pewno uda, ale no skomplikowane to będzie. Muszę jakiś plan objazdów tamtędy zrobić sobie. No myślę, że tutaj już sobie pójdzie mi lekko, ale go... Dobra, może go schowałem. Dlaczego ja nie chciałem orać tych piachów? Po 6 latach orze, dlatego z tyłu, że już biały piach się wyroduje. A ja tego nie chciałem. Tym bardziej było dane wapno. Żałuję jednego, wiecie dlaczego? Że nie dałem tu poplonu, bo do dziś ten poplon by pięknie urósł.
I to jest jednak atrakcja.
No. No ale mój błąd. Nauczka na pewno na...
I to tam strefa dla dzieci.
Ładnie wyszło.
Cały dzień.
Naprawdę bardzo dobrze można się bawić, właśnie tak nie za mocno, nie za lekko, a w sam raz.
Nauczka jest na pewno jakaś.
Okej, to jeżeli lubicie takie atrakcje, to może nabierzecie obsługę ten od nas.
Olej mam, bo mówię, olej zmieniałem i bym chciał w razie czego olej zmienić.
Z naszej strony biznesowej. Dokładnie komplety to trzeba pokombinować.
Znaczy zmienić, Boże, co ja gadam. Dolać.
Michał i Piotr teraz będą w strefie. Kto chce przemyśleć naszej to mogę tak mówić?
Chcę to nas na spokojnie.
Zapraszamy, będziemy czekać.
Tym bardziej bardzo serdecznie panowie.
W końcu nazwaliśmy program. To było bardzo Tak jest.
Po roku czasu. Nadszedł ten moment.
Pierwsza skiba, tylko, tylko co.
Dziękujemy. <laughs> Na pełnej.
Na pełnej, na pełnej. Panowie, to ale z tego co wiem, to statki na niebie,
Nie chcę tak głęboko robić takiego garba czy coś takiego. Więc sobie na spokojnie.
ale przed wami jeszcze dwie
Pierwsza skiba tam skrobię, aby przerzucić.
No tak, to etap, na którą się cały czas przygotowujemy, zbieramy w sobie siłę i motywujemy siebie nawzajem, żeby dać radę.
Ale nawet bardzo ładnie prosta mu wyszła.
Poszliśmy zobaczyć, jak to wygląda.
No, wracamy do domu, bo mamy małą awarię, mianowicie flaka złapałem w pługu. Nie wiem czego. Czy za mocno było napompowane, czy co. No nic, wracamy, zobaczymy, co tam się wydarzyło po prostu. No, pojadę do domu, napompuję.